Następny pokarm, jaki przetestujemy tutaj, to jest pokarm firmy Tropical 3 ALGAE Flakes z dodatkiem aloesu. Jest to pokarm w formie takich drobnych, delikatnych płatków, tak jak jest tu napisany. Bogaty w algi, przeznaczony do codziennego karmienia słodkowodnych i morskich ryb roślinożernych, dla których glony są istotnym składnikiem diety, oraz dla ryb wszystkożernych, jako pokarm uzupełniający. I tak jak widzicie, też tu jest dodatek aloesu, który ma korzystny wpływ na samopoczucie ryb akwariowych. I zaraz zobaczymy, przetestujemy, jak ryby przywitają ten pokarm. Tu bierzemy taką szczyptę, no i zobaczymy. Widać, że się rzuciły ryby, zobaczcie na ten pokarm. No widać, im smakuje. Tu zobaczymy w innym akwarium, jak przyjmą ten pokarm ryby, zobaczcie. No też im smakuje, zobaczcie.